In my mind, in my head, this is where.
Cześć, to ja, ZaTriX. Dzisiaj zagramy sobie w Turtles Ninja Legends. To jest fajna giera, gdzie zbierasz, y, zbierasz postacie i ratujesz właśnie braci. W sumie nie będę wam spoilerować, po prostu zobaczcie sobie tą animację. Więc zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem, komentarz i zaczynajmy! Więc na początek każę nam docisnąć w to. To jest atak. Mamy pierwszy level. I to jest taki wave druga, wave dwa, czyli jakby druga runda. Atakujemy znowu. Nie zawsze nam wychodzi, że, że na hita zabijamy. To jest minus. Oni na szczęście są słabi. Teraz oczywiście można też zmieniać postacie, ale teraz tego nie mogę, bo to jest samouczek. Minus siedemnaście to jest mało. No i wygrałem. Jest muzyczka i są gwiazdki też. Wiktory. Dostaje się też X P i level. Oczywiście. Za level dostajesz paczkę. Trzy pizze. Pizze są do tego, żeby y, robić bitwy. To są elementy do ulepszenia. To jest mutagent, żeby na przykład ulepszać postacie. I mamy Karai. Pewnie ją znacie. I oczywiście mamy drugi level na Leonardzie. Dostajemy plus dwadzieścia pięć mutagenów i jakiś komiks. Tu są nasze bitwy, ale idziemy w roster, czyli w postacie. Naciskamy i rekrutujemy. I ona ma od razu dwie gwiazdki.
Uh, so the Krang got your brothers, huh? Things really aren't working out for you, are they? Możecie sobie to przetłumaczyć po... ale mi się po prostu nie chce. What do you want, Karai? Czyli czego chcesz, Karai? Tak dobrze angielskiego, ale nieważne. Ważne, że wiecie już mniej więcej, o co chodzi w tej grze. Ja bardzo dużo razy grałem w tę grę. Jest stara jak świat, ale jest bardzo fajna. Mam nadzieję, że wam też się spodoba i będziecie chcieli więcej odcinków z tej gry. Dobra. Widocznie, że to jest mocne. Ci mają taką strzałkę do góry, to znaczy, że oni są dobrzy. I że na hita ich nie zabijemy. Ale nas mamy, oni już nie mają tej strzałki, więc możemy na spokojnie ich zabić. Widzicie? Critical i strong. Idziemy tu, daję sobie to. Albo to, albo to. Resum. Daję to. I na dwa hity go zabiorę. No. I krytyk. I Wiktoryna trzy gwiazdeczki, czyli najlepiej. No i Karai dostała drugi level. Dostaliśmy też trzydzieści pięć mutagenu. Funny pack, czyli narzędzie, yy, narzędzie i narzędzie. Dostaliśmy nowego. A nie, to jest level. Można też ewoluować. No i on też ma teraz dwie gwiazdki. Czyli leczenie. Patrzcie, tutaj za sześć pizz, my mamy aktualnie sześćdziesiąt trzy. Możemy zrobić kolejną walkę, więc na spokojnie. Tutaj też pokazuję, co możemy dostać w bitwie. Więc naciskamy. Są oczywiście dwie rundy. I mamy krangów. Ulepszył sobie. Ale szkoda, że my nie mamy krangów. Oni są dobrzy. Nie będziemy leczyć, bo ma jeszcze dużo życia. Chociaż z drugiej strony pokazać, jak to wygląda. Może jeszcze mi się uda. Zaraz mi zginie. Zaraz uleczę. Patrzcie. Ja to nazywam kostka Rubika. Haha.
Czasem wychodzi, że dużo ulecza, a czasem wychodzi, że mało ulecza. Różnie bywa. Teraz trzeba pięć tur czekać, żeby to się odnowiło. Dostałem atak up, czyli lepszy atak. Czyli teraz pewnie na hita wezmę gościa. No. Jak jest taki odgłos, to znaczy, że będzie boss. Tak jest. To jest pan Goliat, lawowy Goliat. To jest zrobiony z, przez Frangów. Musimy go pokonać. O nie! Zaraz zginę. Nie, tu, tu mi pokazuje, że mamy wyjść. Że mamy zostać team. I mamy tutaj paczkę. To się dostaje co trzy godziny chyba. Tą paczkę. I mamy Neutralizera. Idziemy w roster i rekrutujemy go. On też ma od razu dwie gwiazdki. Możemy, tak jak widzicie, go e, level upować za mutagen oczywiście. Wychodzimy stąd. Mamy jedną paczkę do zabrania, ale każe nam iść walkę, więc idziemy w walkę. I tym razem dajemy go do teamu. Oczywiście max można mieć pięć, przynajmniej u nas, u przeciwników może być o wiele więcej. No. Ale nie mamy więcej postaci, więc nie mogę dać. No dobra. Damy sobie to. Połowę życia. Atakujemy, nie leczymy. Pokażę wam teraz to. Patrzcie. To jest bardzo O P. Więc fajne. Neutralizer jest bardzo ogółem bardzo fajny. Ja go bardzo lubię. Czemu ciągle mówię bardzo? <laughs> Dziwne. Prawda? Napiszcie w komentarzu. Znowu jest ten odgłos, to znaczy, że idziemy na bossa. Tylko od razu mówię, że to będzie ten sam.
Dobra, to to atakujemy. Krytyk wyszedł nam. On ma taką podstawową. Ona też jest dobra. Teraz on atakuje, teraz Leo. Znowu on. No, czasem tak jest, że on kilka razy może robić. Teraz się uleczę. Atakujemy znowu. On teraz. Teraz jaszczur. W skrócie jaszczur będę go nazywać. Znowu on. Teraz atakujemy Leo. Ona, teraz będę atakować o tym, bo mi się naładowało. Trochę. Zaraz Leo zginie. Trzeba go zastrzelić. U, krytyk wszedł. Dobra, zabiję go. Też krytyk wszedł. No i trzy gwiazdeczki. Czyli bardzo fajnie. Dobra. I mamy drugi level. Dostajemy oczywiście paczkę. Ok, jestem już po cięciu. Yy, I musimy niestety wszystko od nowa, bo musiałem zresetować grę, bo się zlagowało. Więc ja was po prostu nie będę przeglądać i zrobię cięcie znowu. I po walce, więc możemy zeskipować. I mamy trzeci level. Lifehack, jak mieć ciągle levele. Hehaha. Teraz nie dostaliśmy go, tylko dostaliśmy D N A. Dokładnie to cztery D N A. I dostaje, dostaliśmy właśnie paczkę. Taką, gdzie dostaniemy postać, która ma jedną gwiazdkę. Więc otwieramy. Kto to jest? sto siedemdziesiąt pięć mutagenów. D dwadzieścia, jakaś kostka. pięćdziesiąt kasy, kasa też jest potrzebna. dwa tysiące shurikenów i Justina. Hard mode unlocked. Bo jest takie coś jak hard mode i tam można zdobywać oczywiście też e, D N A. Więc Przepraszam, było cięcie e, prze, e, przez e, moje Wi-Fi, ale nieważne. Zaczynamy bitwę. Czyli mniej więcej po prostu ten Stickman czy jakoś tak chce tego Leonardo zniszczyć, czy tam zabić. A Karai przypomniała mu, kim jest. Przypomniała o sobie, nie o nim. Oni mają taki sam cios e, jak Karai. Zobaczcie, jak ten ninja będzie robił cios. On robi tak samo jak Karai. Au. O, teraz jest inny atak. Raczej znacie tą grę, bo jest bardzo sławna na YouTubie angielskim. Na polskim jest słabo. Ale znam takich jednych youtuberów, którzy niestety już nie nagrywają. Nazywali się Super Hakerzy. Nagrywa, nagrali dwa odcinki z tej gry. I inne. Nagrywali też F NAFa. Już, już nie nagrywają. Jestem po cięciu, musiałem coś zrobić. Tylko nie, nie, nie. Karai mi zginęła niestety. Trochę słabo. Będziemy mieć tylko dwie gwiazdki. Widzicie? Tylko dwie gwiazdki. Ale to w sumie nie szkodzi za bardzo. No, poczekam, dużo mam. No i mam już wszystko w sumie odblokowane. Mamy Justina. Możemy go rekrutować. Ulepszyć. On ma tylko taki słaby atak. Wiesz, wiecie? O. E, nie będę nic kupywał. Mam jeszcze shop. I znowu tą paczkę.
Jeden D N A tego Metalheada, czyli stalowy łeb, czy jakoś tak. <gasps> Patrzcie. To za dwanaście godzin dostanę, więc jak chcecie wiedzieć, co się stanie, to za tydzień będzie kolejny odcinek z tej gry. Więc musicie uważać. Tutaj to są też zadania. I tutaj są po prostu daily misje, takie no, normalne, ale tam są drugie, które tam dostajesz takie, to są takie ważniejsze misje. Tam dostajesz D N A Shreddera, jak pamiętacie. Na przykład teraz dostanę y, sto kasy i jeden D N A y, Shreddera. Pamiętam, jak miałem, jak pierwszy raz grałem y, w tą grę i miałem Shreddera. On jest bardzo O P. Teraz sobie ulepszę. O. I są bardzo ulepszeni. Wiem, że jak pójdę w shop i idę items, to tutaj za te właśnie shurikeny można kupić pięć D N A. I teraz co kupić? pięć D N A dla muchy, czy pięć D N A dla tego pająka? I wtedy go będę już miał. W sumie mogę to i to, bo mam pięć tysięcy, więc zrobię to i to. I teraz idziemy tu i mamy oczywiście nową postać, która ma jedną gwiazdkę. Ulepszamy i idziemy na bitwę. E, będę szedł w hard mode teraz. O, idę na bitwę. I mam pięciu. Teraz płacimy dwanaście pizz. Ale to jest i tak mało. Pizzy nigdy nie za wiele. On atakuje tak. Taki jakby front flip. Ma kolce na końcu oczywiście. Trochę wyglądają też włosy. Dlatego nazywam go taki ala pająk. Piszcie w komentarzach, czy też myślicie, że wygląda trochę jak pająk. A jego atak właśnie tak wygląda. Taki three sixty. Ale nie w powietrzu. I teraz to jest dziwnie, że będzie teraz walczył z samą sobą.
Krytyk wszedł i po sprawie. Jak jak mówiłem wcześniej, na hard mode jest trudniej, ale dostajesz D N A. Czyli wiesz, wiecie na pewno, bo mówiłem, przez D N A można robić sobie postacie. Tak jak tutaj dostałem je-, już jeden D N A. Czyli jak pójdę tu, to gościu brakuje mu jeszcze dziesięć gwiazdek, e, D N A, żeby mieć, wie, żeby mieć, żeby mieć dwie gwiazdki. Tutaj są oczywiście wszystkie postacie. Poczekajcie na chwilę. I to są wszystkie postacie. E, więc ja bardzo, bardzo, bardzo dziękuję za oglądanie tego. Mam nadzieję, że odcinek zostawicie łapkę, suba z dzwonem. Napiszcie komentarz, kolejne odcinki i do, y, z-, zapraszam na poprzednie filmy. E, też są bardzo fajne w Mortal Kombat filmy na telefonie lub na tablecie. Więc do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć!